Cześć kochani, dzisiaj bez wstępu zapraszam Was do Rossmanna, bo tutaj są petarda nowości, bardzo dużo fajnych rzeczy na dzień mamy. Może akurat ktoś będzie zainteresowany. Jak chcecie przegląd z Rossmanna w tygodniu raz, taki, gdzie wyłapię wszystkie promocje, które są ciekawe w tym sklepie, to zostawcie komentarz bądź łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że jesteście zainteresowane. Zobaczcie, jakie fajne kosmetyczki, takie średniej wielkości, ale bardzo przyjemne i milutkie, więc tutaj można zabrać ze sobą w podróż. Teraz kosztują niecałe dwadzieścia złotych. Tutaj taka rybka za dyszkę, kolejna piętnaście złotych, też jakiś ogon, syrenki. Tu mamy za piętnaście taką, ale to mi się kojarzy z piórnikiem. Co tu mamy? Zobaczcie, jaki fajny gadżet. dwanaście niecałe złotych, czepek kąpielowy, ale jakie kolory. Tutaj wszystko będzie w tych kolorach. Płatki chłodzące na oczy. Za niecałą dyszkę. One jeszcze są w różowym kolorze i ten różowy jest obłędny. Oczywiście muszę Wam pokazać. Tam w środku jest taki brokat. Coś pięknego. Tu mamy zestaw gumka i e, opaska za niecałe siedemnaście złotych. Idealnie sprawdzi się przy makijażu, demakijażu i tak dalej. Mm, tu mamy turban do włosów. Cena to dwanaście niecałe złotych. Bardzo dużo jest czerwonych cenówek, co uwielbiam w sklepach, a szczególnie jak wchodzę do Rossmanna czy Hebe. Tu mamy opaskę do spania w dwóch kolorach, na oczy oczywiście, rozmiar uniwersalny i teraz kosztuje niecałą dyszkę. Kolejne opaski, tym razem mamy dodatek, e, chyba to są skrzydła jakiegoś motylka, coś takiego. Tu mamy jeszcze muszelkę i te opaski teraz kosztują niecałe dziesięć złotych. Obok są jeszcze, tutaj widzę jakieś kwiatuszki, e, to są opaski na nadgarstki. Hmm, nie bardzo kojarzę, do czego <laughs> służą. Możecie zostawić mi komentarz. Bardzo ładne, za dwadzieścia złotych etui na przykład na okulary i tu jest rzep, no albo organizer na pędzle, bo tu okulary też się zmieszczą. Słuchajcie, ja już takich rzeczy szukam, bo e, ciężko niekiedy gdzieś coś ulokować. Maska żelowa na oczy dwanaście złotych. Tu mamy szczoteczkę dwanaście. A idealnie będzie się sprawdzać do mycia buzi czy ciała, bo ona jest taka duża. Tu jeszcze jedna taka, piętnaście. Też szczotka do ciała. O, do jakiegoś peelingu. Masażer lodowy, dwa kolory, fajny taki kształt jakby u góry kwiatu. I one kosztują niecałe dwadzieścia złotych, więc cena fajna.
trzydzieści złotych kubeczki dla mamy i dwadzieścia. I dwadzieścia jeszcze będą za chwilę kwiateczki. A, bo tutaj jeszcze mamy dodatek. Skarpetki można u góry napisać w serduszku dedykację dla mamy, no coś fajnego. Bardzo ładne opakowania, tak więc takie hity na półkach w Rossmannie. Teraz pokażę Wam piękne kwiatowe kubki, które kosztują niecałe dwadzieścia złotych. Kilka kolorów do wyboru. Ten jest cudny. I hit dla mamy, tu mamy skarpetki i bardzo ładne dedykacje, różne napisy na tych opakowaniach, tak więc naprawdę fajny prezent można mamie kupić, a potem dać. Zobaczcie, jeszcze coś takiego. W ofercie też znajdziecie długopisy, dyszka niecała. I tu w sumie mamy etui na okulary dwanaście złotych. Dobra, tamto niech będzie do pędzli, bo za chwilę mnie zjecie, <laughs> że to nie było do pędzli, znaczy do okularów. Okej, dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o e, taki szybki przegląd w Rossmannie. Zapraszam Was na wszystkie wcześniejsze przeglądy, jak ktoś nie oglądał. Ja przerabiam kolejne filmy i życzę Wam jeszcze raz miłego popołudnia. Do usłyszenia w kolejnym przeglądzie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć. Super oczywiście, że byliście. Nie zapomnijcie zostawić mi kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło. Pa!